Cześć, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w Titan Quest Immortal Throne i kontynuujemy sobie naszą serię. W poprzednim odcinku byliśmy sobie tam za wodospadem, byliśmy sobie u maga pustelnika w jego splądrowanej, spalonej chacie. No i przemierzyliśmy sobie tutaj to jest jakieś takie równiny, górki, te pagórki, mosty, rzeki, to wszystko. I teraz będziemy walczyć tutaj z potworkiem, takim wściekłym, ognistym bykiem. Także cześć byku. Także mam ci ochotę tutaj nawalić dość mocno, więc nie stawiaj za dużego oporu, bo już zginąłeś. Jak się rozpędzę to włócznie, to straszne wrażenie zadaje. A i to jest duże ryzyko, że mi coś spadnie na dół. Ale póki co się nic nie spadło. Majestatyczna skrzynia, tam musi być coś zielonego. Albo fioletowego, o. Nic, ani zielonego, ani fioletowego, nawet niebieskiego. No to trudno, ale mamy...
You can't hold any more.
Your inventory is full.
You can't carry any more.
No to fajnie. To nic, idziemy dalej. Co tu będzie? Może ten będzie cesarz. Dokładnie, jedeitowy pałac. Czy on będzie jakoś tutaj jeszcze uzbrojony? Nie, tak na lajcie sobie siedzi. Okej. Żółty cesarz.
Worthy traveler, welcome to the Jade Palace.
Witaj w jedeitowym pałacu. Wiele lat czekałem, by ktoś dotrzymał mi towarzystwa i zabawił filozoficzną dysputą.
I have been here without company for many years, and would enjoy the delight of a conversation with you on matters of philosophy.
Niestety nie mamy na to czasu, ponieważ złowrogi cień rozwinął nad krajem swoje skrzydła.
But sadly, we have no time for this, as a shadow has swept across the land.
Udało ci się pokonać już dwóch telkinów.
You have slain two Telkine already.
To nie lada osiągnięcie, ale powstrzymanie trzeciego nie będzie takie łatwe.
Quite an accomplishment. But stopping the third will be far more difficult.
A jeśli go nie zatrzymasz, to z pewnością uwolni Tyfona.
If you do not stop him, he will surely free Typhon.
Zagrożona jest nasza egzystencja. Bogowie wygrali wojnę z tytanami dzięki podstępom i elementowi zaskoczenia, ale ich sztuczki nie zadziałają po raz drugi.
Our existence is threatened. The gods won their war with the Titans only through surprise and deceit. However, their tricks will not work a second time.
Wypędzili wszystkich tytanów oprócz jednego. W swej arogancji uwięzili Tyfona, tytana, którego obawiali się najbardziej.
The gods banished all the Titans except one. In their hubris, they imprisoned the one they hated the most, Typhon, under a mountain.
Pod górą został na całą wieczność przykuty do tego, czym chciał władać, a czego nigdy nie mógł objąć w posiadanie.
He was eternally chained to that which he wanted to rule, but could never possess.
A teraz arogancja bogów sprowadza na nich zagładę.
Now, the gods' hubris may be their downfall.
Tyfon leży uwięziony pod górą Wusao, niedaleko Shangan.
Typhon is imprisoned on the Wusao Mountain, not far from Chang'an.
Jeśli się pośpieszysz, być może uda ci się powstrzymać Telkina przed uwolnieniem jego pana.
If you hurry, you may be able to stop the Telkine from freeing his master.
Czekają na ciebie wyzwania tak zdradzieckie, że niepodobna by podołał im śmiertelnik.
Take the passage below my chamber. The challenges ahead of you are more treacherous than those faced by any mortal.
Na twoich barkach spoczywa przyszłość całej ludzkości. Niech twoje umiejętności i twoją mądrość będą zbroją, która ochroni cię przed niebezpieczeństwem.
The future of humanity rests on your shoulders. May your skill and wisdom be armor against.
Jako literki mi się mienią. Co się ze mną dzieje? To jest fontanna. Dobra, teleportujemy się do miasta może? Czy co tu będzie? Tu będą potwory chyba po prostu. Tak, to są jakieś konstrukty. Nie wiem, gdzie to prowadzi w ogóle. Ale nic. Teleportujemy się do miasta.
Do Shangan. Bo tam będzie ten fajny ziomek, ten taki od przedmiotów. No, dokładnie. No, wiadomo. I sobie u niego sprzedamy trochę takich pierdół, które mi są niepotrzebne. O, jakiś ciekawy pierścień, ale mój jest lepszy. Bardzo ładny topór. Tylko szkoda, że bezużyteczny. To wszystko jest raczej nie wszystko, ale większość to jest rzeczy bezużyteczna. Odporność na zimno, odporność na zimno, zdrowie. Pała. Tłuczek. Light noga... Co to było? <laughs> Podstawowe light nogawice. Coś tłumaczenie walnęło się chyba. Light nogawice. <laughs> Dobre. No nic, sprzedaj. O, obrażenie od zimna. Kto by tego używał? I tutaj te czerwone na szybciora. A te już przeglądamy. Ale jak widać nie było co przeglądać. No trudno. Poprzerzucam tu. Jeszcze popatrzę sobie na pierścienie. Inteligencji 15%, super. Szkoda, że mi niepotrzebna jest inteligencja. Dobra, tu nic nie było ciekawego, także idziemy sobie tutaj do tego od zbroi i tym podobnych. O, znowu te light naramienniki. O, tu jest coś ciekawego. Aha, mniej siły, ale więcej obrażeń daje. Coś podobne do mojej. Ale ogólnie ma więcej szans na zablokowanie, więc jest lepsza. Zdolność do obrony. Ale nie daj mi zdolności do obrony, to zostaje tutaj. Nic, trzeba się było z nią pożegnać. No nic, idziemy teraz do tego jeszcze karawaniarza.
Do not carry your house on your shoulders.
I tu powrzucamy sobie te jakieś różne śmieszne rzeczy. Na przykład te jakieś takie te łezki czy coś, to jest. Esencja rozlewu krwi Yen Lo Wanga. Obrażenia od krwawienia plus procent obrażeń od krwawienia. Zaklina każdą broń. No to tego nie użyjemy, bo mam inne lepsze. Chociaż takie lepsze jak lepsze, ale... Kła nie mam, bo to wszystko ubieram na siebie. Te krzoczki. Krzaczek jest jeden aż. Dobra. Takie śmieszne coś mam. Mam. Tutaj. Obrażenia kłute. Zaklina każdą zbroję. A ja będę musiał to gdzieś ubrać.
Jak w końcu to będę miał może zielone, to wtedy <laughs> ubiorę. To muszę sobie jakoś to wysunąć, bo to jest świetne. 6% obrażeń kłutych tu zręczność daje. Z każdą zbroję, to jak gdzieś to ubrałem, to co daje mi zręczność? Co to jest? Linazecha. No bo ja tego miałem więcej, a... Wait a minute. Gdzie to się podziało wszystko? Tą małpkę zrobioną mam, to małpka jest pusta. Ale tu jest do złączenia coś. Tutaj energii, inteligencja, no. Właśnie, ale gdzie jest to co to teraz ja tutaj ogarniam? Wykminiam. Idealne pióro tu było założone. O! Tu jest Linezecha. Zręczność i zdolność do obrony. Okej, to ja już to mam kompletne. Czyli to takie średnie w sumie, jak jest kompletne. Dobra. Już sprawa wyjaśniona, wszystko ogarnięte.
I will treat your goods like my own.
Jest energia, jest siła. No to i wracamy na pole bitwy. Bo co by tu robić w tym mieście? Nie ma co robić. Nudne miasto, ani kin, ani restauracji. Trzy sklepy. No, myślałem, że oni będą chcieli mnie bić, bo się tak dziwnie jakoś zaświecili. Trzy sklepy na krzyż. Czy już będę się zbliżał do Telkina jakoś? Czy nie? Jeszcze. Ja nie mam pojęcia, gdzie to prowadzi mnie ten pałac. No co wy macie, chłopaki, do mnie? W mordę chcecie? Chyba tak. No to jak co, to niech będzie im dane to, czego pragną. No dokładnie tak właśnie. Ha, jaki unik taktyczny. Co? Dlaczego ja tu mam miksturkę? Co za skrót klawiszowy to robi? Że ja tak sobie to przełączam. Aha, już wiem. Strzałkami sobie niechcący, klikami sobie to przełączam. Ja nie mogę. Bo mi się myli ten... Nagle mam ochotę tak sterować strzałkami i wtedy sobie to przełączam na głupa. Okej, to jest dziura. Ten Telkin tędy przychodził? Się do jakiejś jaskini dorwał. Okej. Jakieś szczurki.
Gdzie mam iść? To chyba tutaj. Pójdę tak za drogą, bo tutaj nie będzie żadnych pobocznych raczej. Ale ładnie, duży eliksir to będę musiał zabrać. O, więcej dużych eliksirów. To zdrowia wszystko. Będę zdrowy jak ryba. No nic, wchodzę tędy. O, tu są arachnosy. Tropikalne. Złoto. I to pokaźna sumka. Kolejne arachnosy. Coś mało tej energii już mam. Chwila, skrzynię trzeba ogarnąć. Mało energii, dużo zarezerwowane jeszcze na dodatek. Było aż 180 chyba. Nawet więcej. O, to jest jakiś dżin fajny. No, to po dżinie. O, drugi dżin. A nie wiem, z czym on czekał, na co on czekał z tymi ciosami. On sobie coś tam czeka, coś ładuje, ja go tutaj biję. Nie wiem. Nierozsądne te potwory, całkowicie. A strach się bać, jak się na to patrzy. To idziemy dalej. Ło, dżin. Jakieś duszki, mrozu i wszystkiego. Oho, wychodzimy. Gdzie ja teraz jestem? Mokradła i Ingle. Oho, to muszę teraz tą siostrę poszukać. No to więc będziemy musieli trochę zboczyć z kursu sobie pewnie. Gdzieś tak trochę pobłądzić. A jeszcze mamy noc na dodatek. Albo jakiś taki cień, czy to jest wieczór? Nie, no trudno określić. Coś tak jest nie za jasno w mokradłach. Może to miał być taki klimat. Nie, nie wiem. Wow, ale siadło. Taki huk duży. Duży eliksir energii. Wpada do mych rąk. No, gincie sobie. Sterta kości.
No i git, i teraz trzeba odnaleźć, gdzie będzie ta siostra, bo nie mam pojęcia. A te bagna zapewne są dość duże. A to będą sami drapieżcy. Ja się tak bałem, że już ich nie spotkam i że nie skończę tego amuletu. A jednak moje obawy były bezpodstawne. Dobra, ja tu idę, wszystko zabijam, ale nadal nie widzę jakiegoś konkretnego celu. Otóż tu ich tiany. Jest kosz. Gramy w kosza. Z tarczą wiatru. He? To jakiś obozik, czy co to jest? O! Jakaś kobieta. Urocza dziewczyna. To miło.
Please, warrior, you must help.
Błagam, musisz mi pomóc, stało się coś strasznego. Moja siostra znalazła się w tarapatach.
Something terrible has happened.
Co, gdzie, jak? Nic nie powie, ale w tarapatach. To są kobiety. Muszę sobie wejść w ten. Znowu w to coś. Trzy siostry. Trzecia siostra ma kłopoty, znajdź i uratuj ją. No to fajnie, jeszcze ją znajdź. Czuję, że mi roślinka wypadła. 3600. O, w mordę. Jakie to one większe? 3700, hehe. Dobra, to będziemy jej szukać, no bo co mamy robić? Przecież jej nie zostawimy. Hehehehe. Nie no, serio jej nie zostawię. Trzeba by ją znaleźć. Heh, exp drogą nie chodzi. Czy tu chodzi jakiś, ale... A, to jest jakaś aura wzmacniająca to, co on tam sobie takie robi nad sobą. I oni tak później na jasno się, na biało się połyskują. Cześć, grubasie. Wow, ale salwa poszła. To wszystko weszło w tego grubasa. Dlatego niedobrze być grubym, bo jak ktoś będzie do was strzelał salwą ze strzał, to wszystkimi strzałami was trafi. Nawet jak nie będzie w was celował. Dlatego od stołu się odchodzi, gdy jest lekki niedosyt. <laughs> Nie dotyczy ludzi, którzy pracują siłowo. Okej, tutaj co? Nic nie ma, to muszę się wrócić się muszę i tam pójść jeszcze... Nie, bo w prawo to już wyjdę z bagien. Więc muszę jeszcze tutaj pogrzebać trochę. Poszukać tej siostry.
Jejku, ale lipa z tą siostrą. To na pewno będzie tam w prawo, bo to nigdy questy nie są wstecz. Ale to już pozabijam tego drzewca, jak już tu wszedłem. O, jaki eliksir wypadł jeden. Fajnie to wyglądało, taki samotny wyleciał. Tak hops. Takie denerwujące są te rośliny. Tarcza sprawie coś tam. Okej. I idziemy teraz tam w prawo, w dół. I tam już musi być ta siostra, bo już nie widzę innej opcji. Gdzieś tu musi być. Aha, fajnie, to drzewko jeszcze sobie nie wyszło, a ja już je trafiłem. I w sumie jak już chciał wychodzić, to tylko po prostu tak troszeczkę się odkopało i sobie leży. <laughs> Dobry motyw. O, tu są grasowniki. Tygrysoczłeki. Nagle na bagnach tygrysoczłeki? No dobra. Jakiś obóz pewnie. Maguś. O, to są jakieś questowe. Elitarny. No czyli jak to są questowe, a mam tylko jeden quest poboczny, to będzie tutaj ta siostra. No to wodzu chyba zginąłeś. A ten się gdzieś tam sobie ryby łowił. O! Zaginiona siostra. Była tak. Była dziwna, urocza dziewczyna i teraz zaginiona siostra.
Oh, I have never been so terrified.
Och, nigdy się tak nie bałam. Złamałam zaklęcie, wcale nie chciałam.
I broke the enchantment. I didn't mean to.
Nagle otoczyły mnie potwory.
Suddenly, I was surrounded by monsters.
Dzięki nich bo będą bogini.
Thank goodness you arrived. I will explain, good warrior.
Wszystko ci wyjaśnię. Dawno, dawno temu wielki mędrzec Lo Yun wędrował po kraju w przebraniu z żebraka.
Long, long ago, the great sage Lao Jun concealed himself as a beggar and wandered through our land.
Nikt nie podzielił się z nim ryżem, nikt nie ofiarował mu schroniska, nikt oprócz moich sióstr i mnie.
No one would spare him rice. None took him in. None except me and my sisters.
Wielki mędrzec ujawnił nam swoją tożsamość i każdej z nas podarował magiczne nasionko.
The great sage revealed his true self to us and gave us each a magic seed.
Powiedział, że jeśli je zjemy, nie spotka nas żadna krzywda, dopóki same nikogo nie skrzywdzimy.
If you eat this, he said, no harm shall come to you so long as you do no harm. For hundreds of years we have lived peacefully alone, far from folly and wickedness.
Przez setki lat żyłyśmy sobie w spokoju, z dala od szaleństw i zła, ale dziś zauważyłam obok rzeki tygrysoluda, który chciał pożreć bezbronnego jelenia.
But today, by a stream, I saw a tiger man about to strike a harmless deer.
Zanim zdążyłam pomyśleć, uderzyłam potwora moim kijem i zabiłam go.
Before I could think, I struck the monster with my staff. I killed it.
W tej samej chwili zrozumiałam, że zaklęcie prysło.
I knew at that very moment that the enchantment had lifted, that I was protected no longer.
Już nie byłam chroniona. Upuściłam kij i uciekłam.
I dropped my staff.
A, żeś porobiła, no.
Czasami przy takich questach fajnie sobie jeszcze właśnie jak już się skończy quest, jeszcze sobie tam odpalić ten dialog, bo tak się ładnie fabuła zaokrągla. Dopełnia, o, nie zaokrągla. Ale tu dużo zielonych przedmiotów było, będzie trzeba to później ogarnąć. A to chyba było głównie te takie mieczyki, więc tak naprawdę nic wartego uwagi w naszym przypadku. Ale zawsze to coś. Aha, jeszcze się nie skończył ten quest. Aha, jeszcze muszę iść do tej siostry. Kurde. Jakby to nie mogłem sobie SMS-a puścić.
Oh, stranger, you saved her, thank you.
Moja siostra? Uratowana! Dziękuję ci, proszę weź to.
Please, have this.
Dobra. Pieczęć bystrości. No to inteligencji coś dodaje, no to... Ta, 26 inteligencji, no to po byku żeś mnie uradowała, kobieto. Już bym wolał worek ryżu. Bardziej by się przydał. Chociaż nie wiem jak w tej grze, ale by się przydał. Sprzedałbym za złoto. <laughs> Wow, to są te takie śmieszne hopy. Jerany. Wódz klanu. Nie zdążył dojść do przeciwnika. Najlepsze to, gdy w momencie, gdy ja je zaczynam atakować, oni chcą sobie wrzucić aurę. Przeważnie to się dla nich źle kończy. Jakaś jaskinia tu jest. To jest świetne, jak te łuki się zmniejszają, jak oni padają. No to jest jakaś fontanna. No to ci też bije, jak sobie stanę w takiej ekipie. Dość mocno. A ja tu zaraz dotrę do Shangan. Coś tak czuję, bo coś kojarzę mniej więcej tą okolicę. Tak, to jest Shangan. Ja tu wejdę taką bramą, która była zabezpieczona przez zadanie. <laughs> Albo i obok tej bramy. Nie wiem już jak to było dokładnie. No, bo ja tą bramą powinienem wyjść, a ja sobie nią wszedłem. To jest jakoś dziwnie tu też zaplanowane. Bo po co by była ta fontanna reinkarnacji? Tutaj ona jest za blisko miasta. Ona tak pasuje mi na to, że się wychodzi z tego miasta tędy. Tu nie ma na tyle potworów w tym mieście, żeby było trzeba aż fontannę w pobliżu. No i to jest takie śmieszne. To są drzwi i przechodzimy przez drzwi. Mhm. Tu nie byłem jeszcze w tej dzielnicy. Sterta kości. Tak trzeba, to salwa się nie odpali, no.
Na jednego się odpali zapewne. Chociaż teraz na nikogo się nie odpaliła. Skrzynia wysadzana klejnotami. I wchodzimy sobie do miasteczka. O, dżiny. Ale namieszały jeszcze. To też już wybijam, jak tu jestem. Dlaczego się salwa nie odpali, jak sobie przeciwnicy stoją obok siebie? To jest naprawdę niemiłe. Idziemy do miasta posprzedawać te przedmioty standardowo. A później idziemy w drogę do góry Wusao. Karawaniarz jeszcze nie, najpierw sobie idziemy do handlarza bronią. Muszę poskrzypieć teraz krzesłem, bo mi kręgosłup już siada. Okej. Przeciągnąłem się, nagle krew mi dopłynęła tam, gdzie wcześniej jej nie było. Oj, a dziwne uczucie. Mniejsza z tym. Sprzedajemy przedmioty. Tu jest jakaś tarcza O. Zręczność i siła. Znaczy zręczność i szybkość ataku. Obrażenie na sekundę tyciuchno zmniejsza. Chwilę, ale tak to zmniejsza obrażenia, no. Nie. No, zmniejsza troszkę obrażenia. No niedobrze, no niedobrze. Ale za to zwiększa szybkość ataku i obrażenia na sekundę pozostają bez zmian. Także to jest dobre, bo jak inne obrażenia gdzieś zwiększę, to mi się faktycznie dużo zwiększa, jak będę miał szybsze ataki. Taki sprzedamy. Zbroi. Takie średnie te przedmioty. Jak zwykle zresztą. Ale ładny topór. Wow, to taki dobry. <laughs> Fajnie zmniejszył mi obrażenia. Co tu jest? Aha, to jakaś włócznia słaba też, dobra. Inteligencja, odporność na ogień, inteligencja. A tu masz coś nowego? O, masz coś nowego. Wow!
Wrażenia daje 29%. Siłę i zdrowie by mi zmniejszyło. Ale odporności na oszołomienie, spowolnienie i odporności na żywioły by mi... Fajne, fajne. Skupimy, przymierzymy. Jak nie, to sprzedamy. A, to nie, to już jest niedobre. Okej, zobaczymy obrażenia. 831, 897. Zwiększa obrażenia, zwiększa odporności. No, czego więcej można chcieć, ale zmniejsza siłę i to dość mocno. Do dupy z siłą. Ja jestem silny, nie trzeba mi więcej siły. I zdrowie mi zmniejsza o 100. <laughs> O 100. Zręczność. Zdolność. No to muszę tylko ten relikt ściągnąć i zobaczymy, czy mi będzie stać w ogóle, żeby go zedrzeć.
Oh, what's that?
Bo to są... A, 600 tysięcy to. To jeszcze jest zjadliwe. Okej, no to go przywdziejemy tutaj. Elegancko mam zręczność z powrotem, dużo zręczności, jeszcze mam dobre odporności. Na oszołomienie 62% to jest dużo. A tak to na żywioły po 11%, fajnie. Na truciznę jeszcze mam, jak sobie włączę aurę. To elegancko, wszystko się tu pięknie zgadza.
Bye.
Zostawimy sobie jeszcze tylko te śmiechawy dwie.
Auspicious greetings.
Ten jakiś taki ten wulkanik mały. A czego ja tego wulkaniku nie mam jeszcze? No. Pierwszy. Co on daje? Obrażenia trucizny. Zmniejsza odporności. Dobre. To nic, idziemy dalej.
So long.
Aura. No i teraz mam od trucizny 46% odporności. No i elegancko. No to git. Teraz idziemy sobie w stronę góry Wusao, czyli do bramy, która wcześniej była nam zamknięta i nie dało się jej jakoś otworzyć. A teraz nadal będzie zamknięta, ale tym razem miły pan pozwoli nam przez nią przejść. Yo.
The forest of the ancients lies to the east.
Las starożytnych znajduje się na wschodzie.
Great danger lies beyond these walls.
Poza tymi murami czai się wielkie niebezpieczeństwo. Potwory stoją nam u wrót.
Monsters pound on this very gate. If you insist, I shall unlock the doors.
Jeśli nalegasz, to otworzę bramę. Mam nadzieję, że wiesz, w co się pakujesz.
Hope you know what you're getting yourself into.
Ale wcześniej, jak nie mieliśmy tamtych questów zrobionych, nie chciał nam tego tworzyć. No, dużo tych czarnych to jest naprawdę mocna sieka, jeśli się z nimi długo walczy. Ale wystarczy ich po prostu pozabijać za pierwszym razem i wtedy jest ok. O, biegłości jeszcze kaplica. Będę teraz biegał.
Tak, po walce już z tym jednym. <laughs> Nie ma nawet co, on w ogóle, jego zbroja się nie ruszyła, on wypadł z tej zbroi, jak go uderzyłem, to jest świetne. Las starożytnych. I las starożytnych będzie na górę WSAO prowadził, tak? Tak? No mam nadzieję. No tu żadnej innej opcji za bardzo nie widzę. Ale to nic, ten las starożytnych możemy sobie grać w następnym już odcinku, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.